Cześć.
Nie było balu, to całkiem przykra sprawa. Miał wziąć mnie do tańca, że nie było czasu. Tańczmy razem na pasach o północy w centrum miasta. Całuj mnie i obracaj, całuj mnie i obracaj. Chciałam być królową balu, prawie dostałam szału. Nawet kupiłam jej dla mnie to była masakra. Chciałam mieć bukiet na dłoni, dostałam areszt domowy. Ja tak o tym marzyłam, dlatego może weź mnie do tańca o północy w centrum miasta. Na pasach mnie całuj i obracaj, jakby nie było świata. Stwórzmy prywatny bal, prywatny bal. Weź mnie do tańca o północy w centrum miasta. Na pasach mnie całuj i obracaj, jakby nie było świata. Stwórzmy prywatny bal, prywatny bal. Prywatny bal, prywatny bal. Przebierzmy się w piękne stroje, upijmy się alkoholem. Bawmy się tak do rana, trafmy na komisariat. Jak mi zawracasz w głowie, to może po cichu ci powiem. Niech to nie będzie koniec, niech ta noc trwa. Chciałam być królową balu, prawie dostałam szału. Nawet kupiłam jej dla mnie to była masakra. Chciałam mieć bukiet na dłoni, dostałam areszt domowy. Ja tak o tym marzyłam, dlatego może weź mnie do tańca o północy w centrum miasta.
Jesteśmy na cmentarzu. Układamy tutaj koło sąsiada taty kostkę. Tata wsadził wczoraj 2 albo 2,5 obrzeża. Dzisiaj wsadził resztę tutaj. Ja dopiero z pracy jestem, przyszłem i ławkę układam, robię. Jest do oczka. Jest. Więc co, beton wymieszałem. Tata poszedł po wodę, bo tam zalewa. Zaraz coś zaleje wodą. I tak to wygląda. Dość ciasno to jest, dość ciasny wjazd taczką albo byle czym jest. Ale damy radę. No i dobra. Ostatki ziemi wywiezione. Resztę wykopałem, co tam zostało. Dużo nie było, tylko tyle. I co, wykopane jest. Jest dużo męczenia się z kostką teraz. Bo sąsiad sobie zażyczył, no tak powiedziałem i tak sobie zażyczył, żeby kostka była równo 100.
Dołem płyty, a tak takie rzeczy zrobili pomnik, że tam jest pełno betonu różnych tych maści. No i trzeba skuwać. Jeszcze płyta tam jest. Trzeba skuwać. Dobra. Nie narzekam, jadę po kostkę. Widzimy się w dalszej części odcinka. Więc do usłyszenia za moment. I kostki tak samo są troszeczkę kładzione. No dzisiaj starczy. No to się dowiezie. No żeby dzisiaj no to tam to jest, żeby no ułożyć i będzie baja, dobrze będzie. Ostatnio. Więc jadę zawieźć. W miejscu tak to wygląda. Krawężniki osadzone w piątek i sobotę. Dzisiaj układamy kostkę dalej. No i trzeba tu skuwać, u góry, tu płyty, kombinacje, stracje. Tu wejdzie z boku, na bok, to 15, no to 22, to 22 dużo, czyli wejdzie. O, tak, tu będzie jeden rządek, tam potem wejdzie akurat. I powinno być dobrze, więc będzie dobrze, musi być dobrze. Nie pierwsza robota nasza na cmentarzu. Mam nadzieję, że nie ostatnia. Więc działamy dalej. Bo to nagi. Godzina 17:23, coś koło tego. Słoneczko ładnie, 23, 27 stopni, 28 nawet. Więc ciepło, gorąco. I co widzowie, wyrównuję dalej pod Kostkę brukową, pod płytki, że to tak nazwę. Jakoś to idzie w miarę, że tak to nazwę. Dobra. Mam gdzieś tu jeden, mam. Przymierzę, to pasuje. Podwyższę i będzie dobrze. Sypnę delikatnie. Całości.
O. Tak. Maszyna. I z powrotem od nowa. Będzie dobrze? Jak mówicie? Idealnie. Na zero. Choć trzeba wziąć pod uwagę to, że jak się ubije, to trochę ona zajdzie. Czyli może być delikatnie powyżej. I mamy ją ustawione na... Kostka ma 6 cm, a mamy to ustawione na 5,5, dobrze mówię? 5,5. Zeszło trochę. Zeszło? Kurde. Muszę wziąć swoją miarę. Tu mam swoją. No mi się daje, czy zeszło? Delikatnie zeszło, bo 5,5 powinno być 5,5, 6. No bo kostka ma 6, to jest na 0, a trzeba wziąć pod uwagę to, że jak ona dobije, to będzie trochę inaczej. Ale i tak jest dobrze. Dobra. Ciąg dalszy aktualizacji. Chwilę później ustawiłem, doszłem do ładu. Podniosła się znowu, ponieważ nie była dokręcona na maksa. No, żeby tata nie dokręcił do końca, żeby ona nie pękła. Ja też nie dokręciłem, bo nie kazał do końca, żeby nie pękła. I mamy ją ustawione na dokładnie 5,5 cm. Ponieważ kostka ma, już wam objaśniam, o co chodzi. Kostka ma 6 cm, jak widzicie. O. Nie, ta kostka ma 6 cm grubości, 15 na 22,5, a mała ma znowu 15 na 15. Czyli z tyłu akurat wejdzie jeden rządek i tam 5 cm, jeden to tam nie wiem, czy będziemy w ogóle jeść. No trzeba zostawimy, więc zobaczymy. I co? Podsypuję i teraz jadę na 5,5. O to chodzi, że jak do, bo teraz jest plus 5, że tak nazwę, czyli 5, 0, plus 0,5 do góry. No, o to chodzi, że pół centymetra do góry gdzieś, ale o to chodzi, że jak dobijemy kostkę, żeby była 0 na 0 z krawężnikiem, Ponieważ trzeba ją dobić. A jak zrobimy teren na zero tym, a jak dobijemy, to będzie poniżej krawężnika znowu, a trzeba dobijać jednak. I mam nadzieję, że teraz będzie dobrze. I już patrzymy. Biorę machinę i jedziemy. Pasuje. Widzicie, jest delikatny spadek. O, już to pokażę, jest delikatny spadek. I jak dobijemy, to będzie akurat na zero. I będzie dobrze. Więc taka mała porada, aby ktoś nie wiedział. Aby ktoś wiedział, to też, żeby sobie przypomniał. Oj, nadmiar. Bierzemy dalej. Żeby nam nie przeszkadzał. I jedziemy dalej. Robimy zadymę nad cmentarzem. No to kazali nam ciąć, to tu tniemy. No ale kurzy się niezmiernie. Kurzy się niezmiernie, więc no... Trochę jest sucho i kurzy się niezmiernie. Ale trzeba działać. Witam w dalszej części odcinka. Na dzisiaj już koniec. Godzina 18:13. I na dzisiaj koniec. Skończyliśmy tu ładnie, elegancko. Z tyłu dociąłem. Jutro jest zamiar skończyć, jak się uda. To coś niby prognozują, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc do zobaczenia już jutro lub w kolejnej dalszej części odcinka lub w nowym odcinku. Cześć. Witam widzowie. Układamy kostkę na cmentarzu. Tak to wygląda. Z tyłu będziemy musieli ucinać kostkę pod skosem, ponieważ pomnik tutaj nadgrobek idzie pod skosem właśnie. Jak możecie zobaczyć, że na załączonym obrazku. Tu musieliśmy akurat już ścinać, bo idzie pod skosem. I to jest 15, 16 cm, a tu jest 20.
20, 20,5 nawet. I będziemy musieli tutaj centymetr uciąć, a tam 6. Właśnie i tak. Tutaj tak zrobiliśmy. I tak. Narzędzie, które mamy do wyrównania właśnie, to tak, ustawiliśmy na 5,5 cm łatę, ponieważ kostka ma 6 cm, jak możecie zauważyć, już wam pokazuję. O. To grubość kostki jest 6 cm, tak? A niektóre mają 8, ale te akurat ma 6 cm i jest 15 na 15 kwadrat. A te duże mają te 6 cm grubości, ale mają znowu 15 na 22 cm. Ustawiamy łatę właśnie na 15 cm, na 5,5 cm, po to, aby pół centymetra było zapasu. Zawsze te pół centymetra można dobić. A na 0 nie robimy dlatego, ponieważ gdybym zrobili to na 0 i gdybym chcieli to dobić, to by jeszcze usiadło i byłoby poniżej krawężnika, a musi być właśnie delikatnie powyżej i jak dobijemy, to będzie właśnie równo na 0 i właśnie tak to musi być. Mamy zamiar jutro tu skończyć. Musimy delikatnie pod nadgrobkiem tutaj skuwać, pod płytą, bo jak robili grób, to tam nawalili tego, a teraz trzeba skuwać. Więc taka mała relacja. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jak wam się spodoba,